Cześć kochani, pierwszego września mamy nową aktualizację. Dzisiaj pierwszy dzień szkoły lub jeżeli kogoś szkoła nie dotyczy, to e, rocznica wybuchu drugiej wojny światowej. Pojawiła nam się aktualizacja na Smarta z dwu-trzydniowym opóźnieniem względem poprzedniego urządzenia. Uruchamiamy, zobaczymy, czy od razu nam skoczy. Uprzedzając pytania, tak, musicie mieć dostęp do internetu, ale to już podejrzewam, że wszyscy wiedzą po tylu filmach, które zrealizowaliśmy. Czekamy, aż urządzenie się uruchomi. Urządzenie mamy już uruchomione, witaj ponownie, ok. No i jak widzicie, w ciągu sekundy kropka wskoczyła nam w powiadomienia, a to oznacza, że dostępne są nowe przepisy. pierwszego września, szczerze mówiąc trochę późno, jeszcze nie było e, aktualizacji sierpniowej w kolejnym miesiącu, ogólnie z jednego miesiąca w przyszłym miesiącu, zawsze to było gdzieś pod koniec miesiąca. No a tutaj mamy taki wyjątek, jak widzicie pojawiło nam się ile? Raz, dwa, trzy, cztery, osiem, dziewięć, dziesięć i jedenaście nowych przepisów i zobaczmy, co tutaj mamy. Pierwsze co, spienione mleko, drugie kawa mielona, mąka pełnoziarnista, lód kruszony. No powiem wam, że pierwsze przepisy to są bardziej takie mm, przepisy na wykorzystanie funkcji, jakie mamy w Lidlomixie. No zobaczmy, na przykład taka kawa mielona, co tutaj nam daje. Zrobimy z tego jeden słoik, dwieście gramów kawy, dwieście gramów ziaren kawy i po prostu mielimy tyle. Spienione mleko, no to może być w sumie ciekawe, schłodzone mleko i też tylko ubijanie, więc pierwsze, mąka jeszcze mnie zastanawia, pełnoziarnista. Aha, no super, orkisz, pszenica, żyto, no nie wiem, no wydaje mi się, że te pierwsze trzy przepisy to jest takie wynajdowanie trochę koła na nowo, lód kruszony. Co tu mamy w lodzie kruszonym? dwieście kostek lodu, czyli po prostu kruszenie. Pierwsza, e, pierwsze cztery przepisy, szału nie ma. Drugi, lody owocowe. W Lidlomixie ogólnie lodowe, lody wychodzą naprawdę świetne. My robiliśmy kilka tych lodów, możecie zobaczyć na kanale na przykład lody na mleku, lody pistacjowe, po prostu mistrzostwo świata. A tutaj mamy, widzę, taki uniwersalny, uniwersalny przepis, czyli pięćdziesiąt gramów cukru pudru, trzysta dowolnie mrożonych, dowolnych mrożonych owoców, sto mililitrów schłodzonej śmietanki. Powiem wam, że to jest taki przepis, yy, jeżeli ktoś chciał sobie zrobić jakieś lody, na przykład te pistacjowe albo lody na mleku, no to tutaj może w prosty sposób w trzech składnikach zrobić sobie każde swoje dowolne, czy to malinowe, czy to truskawkowe, nie ma co się rozwodzić. Jagodzianki. Jagodzianki, spoko, że jest taki przepis. My już robiliśmy jagodzianki w Lidlomixie i powiem wam, że wyszły naprawdę, naprawdę świetnie. Z tego co pamiętam, my chyba robiliśmy je z ciasta drożdżowego, wykorzystaliśmy jakiś przepis na ciasto gotowe, a tutaj mamy już stricte dedykowany przepis na jagodzianki, także bardzo spoko. Eee, Ogólnie jagodzianki myślę, że będą naprawdę, naprawdę w porządku. Tutaj widzę, że one są chyba w jakimś polewie lukrowej. Tak, są w jakiejś... Tak, lukier, dokładnie. My robiliśmy chyba z tego, co pamiętam na kanale bez lukru, takie jak lubimy. No i słuchajcie, dopiero mamy jakieś jedzonko włoskie, placuszki tigelle, tigeje podejrzewam. Eee, co to jest w ogóle? <clears throat> Mleko, cukier, drożdże, mąka, sól, oliwa z oliwek, smalec. No i dobra, no jakaś podpowiedź, co to są za smażone placuszki, to się z czymś je podaje. Rada. Im mniejsza zawartość drożdży, tym dłużej to ciasto wyrasta, tym lepsze będą, tym lepsze będą smak i konsystencja. Do przyrządzania ciasta można bez problemu użyć drożdży. Zamiast tego do placuszków pasuje szynka suszona, salami oraz mortadela, czyli to będzie taka bardziej na słono, wytrawna potrawa, no ale nic. Następne sałatka hiszpańska z fasoli. Cztery porcje, widzę, że wszystko tutaj jest na razie, nie widziałem jeszcze, żeby coś można dzielić było, jeśli chodzi o składniki. Fasolka, orzeszki piniowe. Kurczę, te orzeszki, powiem wam, że my już coś ostatnio chcieliśmy robić, strasznie drogie te orzeszki są, nie wiem, e, czy macie jakieś miejscówki, gdzie one są tańsze, ale w sklepach pokroju Biedronka, Auchan, jakieś, nie wiem, Selgros, to są ceny kilkadziesiąt złotych za kilogram, no ale podejrzewam, że są lekkie, więc... No i dobra, dla mnie przepis od razu skreślony, trzydzieści gram rodzynek, nienawidzę, nie lubię, nie smakuje mi to, ale może komuś z was podejdzie taki przepis. A tutaj mamy ser manchelo, manchego, pięćdziesiąt pięć procent tłuszczu, zielona fasolka, orzeszki piniowe, rodzynki, pomidorki koktajlowe, cztery plastry szynki serrano, dressing. No powiem wam, że gdyby nie te rodzynki, brzmi naprawdę, naprawdę w porządku i myślę, że my sobie go spróbujemy zrobić, tą sałatkę. Zwłaszcza, że jeszcze ostatki, ostatki takiego ciepła są, więc, więc warto zjeść coś lżejszego. No ale lećmy sobie dalej. Ostatnie trzy strony. Polędwiczka po an-, jakiemu? Po andaluzyjsku lomo de cerdo, cerdo. Pietruszka, cebula, czosnek, oliwa z oliwek, pięćdziesiąt mililitrów sherry. Sherry co? To jest alkohol? Nie wiem. pięćdziesiąt mililitrów sherry? Szkoda, że nie można kliknąć, żeby od razu podpowiedziało, co to jest. No ale dobra, trudno. Oliwa, zielone oliwki bez pestek, krojone pomidory z puszki, estragon, sól, pieprz. Powiem wam, że to może naprawdę dobrze smakować. E, zwłaszcza, że są oliwki i jest ich stosunkowo sporo, sto pięćdziesiąt, ale czy jest jakiś tutaj cukier, bo osiemset pomidorów z puszki to może być Trochę kwaśne wydaje mi się. Nie sądzicie, że jak wrzucimy osiemdziesiąt, osiemset gramów krojonych pomidorów z puszki i nie dodamy w ogóle cukru, a tutaj cukru ja nie widzę, pietruszka, cebula, czosnek, oliwa, sherry, chyba że to sherry zabije magicznie nam e, kwasowość e, pomidorów, no ciężko mi powiedzieć. No ale dobra, mamy jakiś tam przepis. Następne, katalońska potrawa z owocami morza. No spoko, co tutaj mamy? E, owoce morza mrożone. Jakie? Jak ja nie lubię m, takich e, przepisów. dwieście pięćdziesiąt gramów owoców morza, ale co? Małże, kraby, a może krewetki? Do wyboru, do koloru. No nic, zobaczymy zaraz w poradach, może coś będzie dokładnie napisane. Pietruszka, cebula, czosnek, por. No powiem wam, że nitek szafranu, płatki chili, dorsz. No i ostatni przepis. Placki ziemniaczane najlepsze. I to jest przepis od pani Renaty. Czym one się charakteryzują względem tych zwykłych placków ziemniaczanych, które już były? Jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewny, że są po prostu bardziej zmielone, ponieważ z przepisu, jaki jest fabrycznie w naszych Lidlomixach, te ziemniaki nie są zmielone, one mają taką delikatną fakturkę siekania ziemniaka, ale mi osobiście to odpowiada, trochę inaczej smakują niż takie zwykłe, znaczy smakują tak samo, ale konsystencja jest inna, więc ciekawiej się je je. Szczerze, dla mnie ogólnie aktualizacja lipna, nic mnie nie porwało, może już tak na siłę, na siłę jak chcielibyśmy coś zrobić, to może faktycznie tą sałatkę, jakbyśmy rodzynki wyrzucili, jagodzianki robiliśmy, e, więc ewentualnie możemy sobie porównać te jagodzianki. Powiem wam, że no nie porwała mnie ta aktualizacja, naprawdę nie porwała. Ale są gusta i gościki, o gustach się nie rozmawia. Dajcie znać w komentarzach, co wy o niej sądzicie. Mam wrażenie, że z każdym, z każdą aktualizacją przepisy są coraz bardziej wymyślne, coraz bardziej skomplikowane, już takie na siłę wymyślane i na siłę tłumaczone na język polski. Dobrze, słuchajcie, dzięki za oglądanie. Tak prezentuje się sierpniowa aktualizacja. Szczerze, mnie nie porwała, tak samo jak nie porwały mnie poprzednie aktualizacje. Jedyne, co chcieliśmy z poprzedniej aktualizacji lipcowej zrobić, to były roladki cukiniowe, które wyszły naprawdę perfekcyjne. Mogę wam zdradzić, że kolejnym filmem właśnie będzie wykonanie tych roladek. Mały spoiler, wyszły naprawdę, naprawdę perfekcyjnie. Dzięki za oglądanie, widzimy się już w kolejnych odcinkach. Zapraszam do komentowania, zapraszam do dyskusji, zapraszam na grupę na Facebooku oraz naszego Instagrama. Trzymajcie się, hej!